A więc tak samo jak w przypadku bloku, e, nasz nowy item dodajemy w pliku naszego moda. U mnie jest to mod dimi kropka java. Następnie zaczynamy od public static final, gdzie po spacji piszemy item, dalej nazwę naszego itemu. U mnie jest to przykład. Po równa się i new piszemy nazwę pliku, w którym są przechowywane większe właściwości. E, czyli normalnie możemy tam dać item, jeżeli umiecie i potraficie, możecie to e, zdeklarować we własnym e, pliku. Następnie piszemy I D naszego itemu, musi być ono unikalne i mamy tutaj trochę większą pulę niż w przypadku bloków, ponieważ możemy dać numerek e, od dwustu sześćdziesięciu do bodajże dwóch tysięcy. E, no i na koniec dodajemy nazwę w kodzie, która musi być unikalna, czyli nie, mogli, nie może być użyta już wcześniej, e, załóżmy przez Mojang w jakimś innym pliku, ale poza tym może być dowolną kombinacją cyfr i liter. Następnie tradycyjnie dodajemy nową teksturę. Tutaj ta metoda wygląda trochę inaczej, ale działa na takiej samej zasadzie. Następnie dodajemy nazwę w grze oraz recepturę craftingu i dzisiaj pokażę Wam zaraz, jak dodaje się recepturę tego przepalania. Dzięki uprzejmości jednego z naszych widzów dowiedziałem się, że metoda na dodawanie receptury craftingu, którą Wam pokazałem, jest pomieszaniem starej metody z nową metodą. A więc niepotrzebnie wpisywaliśmy tutaj to wszystko wcześniej, po zdeklarowaniu, gdzie co ma być w crafting boxie. Wystarczy, że postawimy przecinek i zaczniemy wyjaśniać, co czym jest w zwykłych nawias, w zwykłych tych, w zwykłym cudzysłowie, w zwykłym cudzysłowiu, nie musi być to w nawiasach. A teraz obiecana receptura e, przepalania, a więc musimy wpisać modloader add smelting, następnie wpisujemy e, nazwę e, bloku albo itemu, który ma zostać przepalony. Pamiętajcie, że musi być to pełna nazwa, czyli e, załóżmy block kropka dirt kropka block I D albo item kropka, na przykład cookie kropka shifted index. Następnie wpisujemy new item stack, a w nawiasie wpisujemy to, co ma zostać e, wyrzucone tak jakby po przepaleniu, e, w jakiej ilości e, oraz jaka siła musi być, jaka, ile energii e, ma zostać wykorzystane do przepalenia danego itemu. No i zobaczmy, jak to wygląda w Minecrafcie. Nie mamy żadnego crasha ani błędu, a więc jak wygląda receptura przepalania? Tak jak widzicie, wkładamy dirt i przepala nam się na nasz piękny item. Zmieniłem po prostu trochę teksturę bloku, który uży-, którą używałem w poprzednim odcinku. Mamy nasz item. Tak samo pokażę Wam, jak, jak go zrobić w crafting boxie. Weźmiemy dirt, który będzie nam potrzebny. Wstawiamy jeden klocek dirtu i mamy nasz item. Jak nasz item się na nas prezentuje, a więc patrzcie, o!
Jest cudnie. Piękny, czerwony taki pręt. No, to dzisiaj będzie na wszystko. Postaramy się wrzucić przed następnym odcinkiem taki bonusowy poradnik, jak tworzyć tekstury do, do, do swoich modyfikacji. Jak się okazało po poprzednim odcinku, spora część z Was tego nie umie. No i zapraszam Was na naszą stronę, skąd będziecie mogli pobrać ten kodzik, którego używałem w tym poradniku. W następną sobotę, w sobotę już nie w piątek, kolejny poradnik, mniej więcej w okolicach godziny dwudziestej. No to ogarnijcie nasze modyfikacje, ogarnijcie naszą wspaniałą wyszukiwarkę modów modsearch kropka c b a kropka p l i zapraszam Was do następnego odcinka. Cześć!